To jest oczywiście tekst niezwykle specyficzny i rzadki w dzisiejszych czasach. W ogóle znaleźć tekst, nawet który można zaadoptować do teatru, już nie mówię o sztuce teatralnej, w dzisiejszej Polsce jest niezwykle trudno. Ja usłyszałem fragment tekstu Kuby Morawskiego na takim konkursie opowiadań, które organizowało Rafał Bryndal i jego magazyn Chimera. I rzeczywiście to opowiadanie wygrało ten konkurs i nas zachwyciło, więc to w ogóle jak troszeczkę taka filmowa sytuacja teatralna, mianowicie Materna Krzysztof, reżyser, tak się zafascynował, że po prostu odnalazł autora, który mieszka na co dzień w Singapurze chyba, o ile się nie mylę, tak, w Singapurze. Jest historykiem sztuki i się doktoryzuje obecnie. Jego żona jest Japonką, więc niesamowity patchwork taki domowy, bym powiedział. I rzeczywiście okazało się, że on ma dużo więcej do powiedzenia na temat Polaków dzisiaj za pomocą właśnie bardzo specyficznego języka. Myślę, że jeżeli Państwo by chcieli coś wiedzieć więcej, to to jest jeszcze dalej niż pisze Dorota Masłowska. Mówię o stylu językowym. Ale co za tym się kryje? Za tym, jak my mówimy, kryje się po prostu to, kim my jesteśmy. I wydaje mi się, że to jest najwspanialsze, ponieważ ja prywatnie też mam taki rodzaj pewnej irytacji, bym powiedział, kiedy zaczynam rozmawiać z rodakami. Oczywiście nie wszystkimi, ale ten nasz język jest coraz bardziej zaniedbywany. Mało tego, pewnego rodzaju zwroty, czy tony nawet, stają się charakterystyczne dla pewnych grup społecznych. I dokładnie o tym jest to nasze przedstawienie.